Witam. W tym filmiku pokażę, jak przygotować rysunek do jego wydruku w programie AutoCAD. W poprzednim filmiku wykonałem na zakładce model rysunek płytki wraz z jego wymiarowaniem. I teraz ten rysunek chciałbym przenieść na arkusz papieru. Najpierw oczywiście w AutoCADzie, później zapisując do P D F-a można ten rysunek wydrukować. Wydrukiem zajmiemy się na zakładce Układ jeden bądź Layout jeden. Najpierw może pokażę zakładkę Układ jeden, czyli zmieniamy tutaj zakładkę i pojawia nam się czysta biała kartka. Nie ma tutaj wczytanej żadnej formatki rysunkowej. Tą formatkę rysunkową, czyli zarówno obramowanie, jak i tabliczkę rysunkową, musielibyśmy sami narysować według wytycznych, które otrzymujemy, czy to w firmie, czy to na uczelni. Ale sprawdźmy, jaki arkusz jest tutaj wstawiony. Więc możemy kliknąć prawym klawiszem na Układ jeden i z listy rozwijanej wybrać Menedżer ustawień strony. Mamy tutaj Układ jeden nasz. Możemy zmienić te ustawienia, klikając Zmień. Pojawia nam się okno z podstawowymi informacjami o danym arkuszu. Czyli mamy drukarkę plotter, będziemy mogli wybrać w przypadku konwertowania rysunków do pliku P D F, wybieramy D W G to P D F. Ale to, co nas najbardziej interesuje, to rozmiar papieru. Widzimy, rozmiar papieru jest wybrany z normy A N S I, czyli normy amerykańskiej. Oczywiście musimy to zmienić. Wybieramy interesujący nas format, na przykład I S O Full Bleed A trzy. Full Bleed, czyli nie będzie żadnych marginesów, cały arkusz A trzy będzie wypełniony i o taki arkusz nam chodzi. Oczywiście w orientacji poziomej, czyli na początku będzie liczba czterysta dwadzieścia. Widzimy na podglądzie, jak będzie wyglądało nasze pole rysunkowe. Wymiary znormalizowane, jest to arkusz A trzy. Bardzo ważna opcja. W górnym prawym rogu mamy różne style wydruków. Proponuję tutaj zawsze wybierać styl monochrom. Jak wcześniej pokazywałem, możemy korzystać z różnych warstw. Każda warstwa może mieć inny kolor, a jednak wydruki chcemy mieć czarno-białe, czyli monochromatyczne. Więc ten styl powoduje to, że mimo kolorowych warstw na rysunku zawsze będzie jedynie kolor czarny. Są też również inne opcje, które tutaj możemy prześledzić i odpowiednio poustawiać sobie. Ja już tutaj nic nie będę zmieniał, kliknę OK.
i zamknij. I teraz ta kartka, czyli to białe pole, które widzę, wiem, że jest znormalizowane o wymiarach takich jak format A trzy. I teraz mógłbym tutaj narysować obramowanie, tabliczkę rysunkową, ale tak jak mówię, najczęściej e, mamy to zapisane w jakimś szablonie i do, dostajemy od innej osoby. Więc przejdę do wcześniej przygotowanej następnej zakładki Layout jeden. Tutaj już, jak widać, mamy wczytane zarówno obramowanie, jak i tabliczkę rysunkową, bo przy każdym rysunku nie wykonujemy tutaj tabliczki obramowania. Tak jak mówię, jest to w szablonie zapisane i po prostu to wczytujemy. Tutaj też mam ustawiony format A trzy. Więc teraz moim zadaniem jest przeniesienie rysunku z zakładki model na zakładkę layout. Nie wykonujemy tego za pomocą przycisków kontrol C, kontrol V. Jest to niedopuszczalne. Teraz przedstawię, jak zrobić, co zrobić, żeby tutaj na tym polu rysunkowym pojawił się ten rysunek, który wykonałem wcześniej w zakładce model. Czyli jeśli jesteśmy na zakładce układu, to na z paska narzędzi górnych wybieramy układ. Ten układ nam się podświetla na kolor niebieski. I następnie wybierzmy prostokąt, czyli nasza rzutnia będzie prostokątem. No to jest najczęstsza opcja, którą wybieramy. I teraz muszę określić dwa narożniki rzutni wstawionej. No i tutaj już różnie możemy to wstawiać w zależności, ile rzutni będzie na danym arkuszu i jak duży jest rysunek. Ja najczęściej wstawiam rzutnię na obramowaniu, czyli klikam lewy górny narożnik obramowania i powiedzmy kliknę ten punkt. Nie ma tak naprawdę to znaczenia, to wszystko w zależności, gdzie chcemy rysunek wstawić, w jakim obszarze. Jeśli to jest jeden rzut i na jednym rzucie jest, znaczy na jednej rzutni jest tylko jeden rzut, wówczas możemy kliknąć cały obszar rysunkowy. Ja wybrałem ten obszar, który teraz wyświetlony jest tą niebieską ramką. I jak widzimy, rysunek został wstawiony, ładnie jest wycentrowany. Wydawać by się mogło, że jest idealny, ale nie wiadomo, w jakiej jest podziałce. Należy pamiętać, że wybieramy podziałki znormalizowane według określonej normy. My tutaj korzystamy z norm e, europejskich. Więc sprawdźmy, jaka jest podziałka tej właśnie rzutni. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Jeśli mamy jedną rzutnię, to klikamy na, na pasku narzędzi dolnych papier, słowo papier.
Wówczas przeniesiemy się na zakładkę model. I na tym modelu widzimy takie liczby. U mnie jest to jeden kropka sześć sześć siedem siedem dziewięć siedem. I jest to podziałka. Oczywiście nie jest ona znormalizowana, więc z listy rozwijanej mogę wybrać tylko i wyłącznie te, które są dostępne w normie europejskiej. Czyli na przykład jeden do jeden. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. W ten sposób. No, gdybym chciał powiększyć, to następną podziałką zwiększającą, czyli w sumie pierwszą zwiększającą podziałką jest podziałka dwa do jeden. I tu już widzę, że tego nie zmieszczę, więc tutaj ewidentnie muszę mieć podziałkę jeden do jeden. No jest rysunek wycentrowany i tutaj trzeba uważać, aby czasem na myszce nie poruszyć scrollem, bo jeśli teraz scrollem poruszymy, no to jak widać rysunek nam się może powiększyć bądź pomniejszyć, czego my oczywiście nie chcemy. Więc znów sprawdźmy na pasku narzędzi dolnych, jaka jest podziałka. No, zmieniła się trochę, więc wróćmy do tego jeden do jeden i klikamy teraz na pasku narzędzi dolnych model, słowo model. Przejdziemy na zakładkę papier i teraz poruszając scrollem powiększa nam się cały arkusz, czyli podziałka już nam się nie zmieni. Trzeba na to uważać, no aby jednak ta podziałka rysunku, który będzie wydrukowany, była poprawna. Tutaj mam wstawiony rzut, tu akurat był tylko jeden rzut, więc nie będę pokazywał, jak wstawić dwie rzutnie, to może przy kolejnym rysunku. Teraz tylko sprawdźmy, jak to będzie wyglądało przy wydruku. Na pasku narzędzi górnych mamy zakładkę Wyniki pracy. Klikamy na tą opcję i możemy tutaj kliknąć podgląd, taka kartka z lupą. I w ten sposób będzie nasz rysunek wyglądał, więc widzimy, e, będzie rzeczywiście w kolorze czarnym narysowany. Widzimy grubości linii. Zawsze możemy tutaj sprawdzić, czy odpowiednie grubości zostały zastosowane, czyli krawędzie linia gruba, e, wymiarowanie linia cienka. Jest wszystko poprawne, tylko jest no, jeden szczegół, który niestety musimy zmienić. Tutaj ta linia ciągła cienka, która oznaczała rzutnię, no ona nie powinna być widoczna przy wydruku. Więc trzeba tutaj to niestety zmienić. Więc wyjdźmy z podglądu. Możemy to zmienić na dwa sposoby. Albo rzutnię mogę teraz rozszerzyć do tego obramowania, czyli linia będzie na obramowaniu, nie będzie ona teraz widoczna. Więc wchodząc w podgląd, no już nie widzę tej linii rzutni, mam jak najbardziej wszystko poprawnie wykonane. Druga z opcji, no bo nie zawsze będziemy chcieli mieć jedną rzutnię na jednym arkuszu, tylko na przykład na arkuszu dwie, trzy rzutnie będziemy chcieli mieć różne. Wówczas musimy wejść we właściwości warstwy Odszukać warstwę, na której jest rzutnia rysowana i tą warstwę wyłączyć z wydruku. Teraz która, na której warstwie jest to obramowanie? Musimy kliknąć na rzutnię. Podświetli nam się obramowanie tej rzutni. Prawy klawisz właściwości. I tutaj możemy spojrzeć, na której warstwie będzie nasza rzutnia. Możemy zmienić, bo akurat tutaj występuje na warstwie wymiarowania, ale warstwę wymiarowania nie mogę ukryć, bo zniknęłoby całe wymiarowanie rysunku. Więc tutaj możemy zmienić na inną warstwę, na przykład view, bo najczęściej na tej warstwie właśnie rzutnia będzie wykonywana. No i teraz tą warstwę można by było ukryć, ona tutaj akurat jest koloru czerwonego, no ale oczywiście na podglądzie będzie w kolorze czarnym. I w ten sposób jesteśmy w stanie przygotować rysunek do wydruku. Jak widzimy, wszystko jest poprawne. Zwracam uwagę, że zawsze przed zapisaniem do pliku z rozszerzeniem P D F należy sprawdzić w podglądzie, czy wszystko będzie poprawnie wyglądało, czyli czy będą odpowiednie linie, czy nie będzie jakichś zbędnych innych linii, no bo czasem dopiero na białym tle dobrze widać, e, wszystkie linie, więc tutaj trzeba przejrzeć dokładnie ten rysunek, aby nie było błędów. Jeśli rysunek jest przez nas zaakceptowany, to wystarczy tutaj eksportować go do pliku P D F, standardowy zapis, podajemy nazwę, lokalizację i ten plik mamy w formacie P D F. Z tego formatu już łatwo rysunek wydrukować. Co prawda możemy wydrukować wprost z AutoCADa, jest tutaj opcja drukuj, no ale tutaj należy uważać na ustawienia drukarki, aby rysunek nie był pomniejszony czy też powiększony, więc najlepiej jest zapisać do pliku P D F. Z P D F-u już dużo łatwiej jest plik wydrukować.